Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku z gry oczywiście Nostale na serwerze nosrevolution. I ludziska, zanim byśmy przeszli do konkretu, zostawcie oczywiście soczystą łapeczkę i piękny, magiczny prostokącik zwany subskrypcją. I ogólnie ludziska dzisiaj... O, co to w ogóle jest? To jest cave? Water grotto. A. <laughs> O nie, sobie tak szczerze powiedziawszy, na tej mapie może jestem drugi raz w życiu. W tym pomieszczeniu, na tej mapie. Taka ogólnie ciekawostka. Ogólnie... O, co to jest? Kurde, szkoda, że to nie jest napisane. W sensie, takie wiecie, o, potrzebujecie tego, żeby to otrzymać. W sumie ciekawe, co to jest. Jeżeli ktoś wie, co to jest, co z tego leci, to z przyjemnością bym się dowiedział. Ogólnie zamysł odcinka na samym początku jest zupełnie inny. Wejdźmy sobie na mojego wukacza. I gracz o niku Sonole do mnie napisał i powiedział: Laczek, czy mnie pozdrowisz na odcinku? Ogólnie zrobiłem screena, ale nie na tym koncie, co potrzeba, bo na wojowniku zrobiłem <laughs> screena i się tak patrzę, czemu nie było screena. Więc pozdrawiam ciebie, Sonole, z całego serduszka. Wybacz, że nie pojawi się twoja tutaj taka malutka wzmianka, no ale no niestety tak się stało. I ogólnie dostałem ludziska donate'a. Z jednej strony jestem cholernie zadowolony, z drugiej strony załamany. Bo jak możecie pamiętać ostatni film, który był w dniu wczorajszym, pamiętać, o tutaj robię sobie nowe eq, coś tam, coś tam, coś tam. Wow, byłem zadowolony, coś tam. I od gracza od niku Sosna, naprawdę dziękuję za takie piękne drzewo, tak to mogę powiedzieć, za taki piękny prezent. Naprawdę jestem naprawdę niesamowicie zdumiony, że coś takiego otrzymałem. Dlaczego jestem zadowolony, a też przygnębiony i dobity? Bo tak jak mówię, przygnębiony jestem z powodu takiego, że wczoraj zrobiłem sobie eq. Robiłem to eq jakoś o pierwszej w nocy, jak dobrze pamiętam, jakoś pierwsza w nocy robiłem to eq. Około godziny 17 tego samego dnia, czyli minęło niecałe 16 godzin. Poszedłem spać, porobiłem tam parę swoich rzeczy. 16 godzin minęło i dostaję eq. I taka boom, szakalaka. I zadowolony jestem, że otrzymałem taki podarunek, ale zawiedziony, że nie mógł być o 16 godzin wcześniej. <laughs> Nie no, ale nie ma co marudzić. Ważne jest to, że tutaj taki cudowny prezent jest i chodzi mi tutaj, ludziska, o ten set, ludziska, o ten set. I szczerze powiedziawszy, pasieka. Pasieka.
No co mogę powiedzieć? Pasierbica. No sam nie wiem, co mogę powiedzieć. Szczerze powiedziawszy, jestem zdumiony, że takiego seta dostałem. Tylko jest pewne ale. This is someone else exclusive weapon. This, znaczy costume for another character exclusive use. To jest problem. To jest, ludziska, cholerny problem. Ja się zastanawiam, czy bardziej by mi się opłacało wziąć na siebie tylko łuk i zbroję? Tak mi się zdaje, ale naprawdę ta osłonka, patrzcie, small open, małe rany, tutaj ten słaba obrona to była, co nie? Tam chyba tak się mówi, prawda? Nie, nie, nie zbroja, tylko obrona. Wszystkie stuny. Szkoda, że jeszcze nie ma zamrożeń. Ale naprawdę osłonka bardzo fajna, nie będę ukrywał, bardzo fajna osłonka. Łuk. Zastanawiam się w sumie, bo to tak czy siak nie będę na razie żadnego PvP. W sumie teraz tak pomyślałem, PvP z tego serwera jako turniej kolejne. Co myślicie o tym, widzowie? To chyba będzie genialny pomysł, co? Zastanawiam się, aby po prostu zmienić osłonkę w tym łuku na jakąś inną. A jest problem, bo nie ma w ogóle żadnej osłonki, co by miała SK i SL obrażeń. Nie ma. I to jest ten problem. Duży problem, szczerze powiedziawszy. Albo poszukam. Sam nie wiem, czego bym <laughs> chciał szukać. Bo tak to muszę na to 900 perfum. 900 perfum, ludziska, 900 perfum to jest naprawdę bardzo spora ilość. Patrzcie na to. Heh. Jeszcze to jest trochę drogie, a mam tylko 276 kk, więc szczerze powiedziawszy naprawdę słabo. Naprawdę słabo i w dniu dzisiejszym polecimy sobie na akt czwarty, ludziska. Z jednego powodu, ponieważ tutaj z kim ja to pisałem? <laughs> Aż mi to imię, znaczy nickname wyleciał całkowicie z głowy. Powiedział, że jest czasoprzestrzeń na glace. Jest czasoprzestrzeń na glace, z której możemy otrzymywać sobie właśnie, ludziska, to, o czym wspominałem, czyli perfumy. Perfumy możemy otrzymywać, więc sobie teraz polecimy, zweryfikujemy tą czasoprzestrzeń, czy ona jest trudna, czy jest łatwa, czy sobie z niej poradzę, czy będę miał problemy. I szczerze powiedziawszy, jeżeli da się robić czasoprzestrzeń, to teraz muszę zobaczyć jeszcze jedną rzecz, bo jak wiadomo mam trzy konta, czasoprzestrzeń można robić w trzy osoby. Jeżeli na tym serwerze czasoprzestrzeni działają w taki sposób, bo są serwery, gdzie są czasoprzestrzenie, ale nie można do niej dochodzić. Jeżeli w tej czasoprzestrzeni można dochodzić, to jest elegancko. Naprawdę elegancko i będzie fantastycznie. Bo wtedy jakbym robił powiedzmy czasoprzestrzeń na trzy konta i powiedzmy perfumy będą leciały, to wprawdzie mówiąc, nie wiem, i nie wiem szczerze powiedziawszy, ile bym potrzebował czasu, żeby zrobić taką ilość perfum.
I ogólnie też się dowiedziałem, że taka alternatywa postaci otrzymywania pepeków jest na tak zwanej mapie nieznanej. I ogólnie teraz wam, ludziska, pokażę, o co chodzi, bo jak wiecie, tam na rozbójnikach i na tej wcześniejszej mapie dopiły monety. I według mnie tutaj te monety są chyba zdecydowanie lepszym wyborem, jeżeli chodzi o dopienie. Bo patrz, tutaj mamy te mopki, które są przez was już w sumie dobrze znane. One nie były jakieś takie trudne. One nie były jakieś trudne, ale patrzcie tutaj sobie tu, na sam dół, jak mamy ten po prostu... O nie! Jejciu, jak ja tego debuffa nie lubiłem. Zabijamy sobie następnego moba. O, mamy Obsidian of Complexion. Fajnie. Tylko że te stuny i tak dalej, no... Tutaj no, męka to jest, męka to jest i fajnie się to robi, jeżeli ma się te moby na spację, to wtedy jest bardzo fajne. O, tęczowe perły tu lecą. Jakie tutaj rzeczy lecą i pepeki, ale w sumie ta ilość pepeków nie jest jakaś tak na tyle zadowalająca, żebym się po prostu nad nią zachwycał, tak mogę powiedzieć. I ogólnie, gdzie się znajduje laczek czasoprzestrzeń? Czasoprzestrzeń znajduje się o tutaj. Jak możecie zobaczyć, Time Space Stone. Level 40 tylko. Level 40, czyli powinna być łatwa. I ogólnie dowiedziałem się o takiej pewnej rzeczy, patrzcie na to, że można go złapać. I szczerze powiedziawszy, bym sobie Yetiego złapał, ale jest jedno ale, nie ma tutaj możliwości łapania. Nie ma skilla łapania i to jest taki ból trochę. Dobra, więc podejdźmy sobie tutaj i zweryfikujemy sobie, co można otrzymać tej czasoprzestrzeni. 5 perfum, to jest w sumie rzecz, która mnie najbardziej interesuje. Jakieś frozen coiny, nie mam pojęcia. O, żeż ty kudy, jakieś rozpędzone moby przybiegły. Tęczowe perły, paczka. Osłonek. I repa. Dobra, wchodzimy. Okej, mamy ciekawe wejście, tak to mogę powiedzieć. Czy tu w ogóle potek się nie da używać? Czy mam jakieś przekąski? Aha, czemu tego? No to. Nie wiem czemu, ale nie można używać Huge Recovery Potion tutaj. Dziwny zabieg, szczerze powiedziawszy, według mnie. Dobra, więc sobie na początku polecimy na tych potach, potem na tamtych. Trochę nie mam tego jakoś sporo. Okej, tutaj mamy jetiaki. Okej. Jetiaki mamy. Chyba zludajmy to, żeby po prostu jakoś szybciej zbić. To nie jest jakieś... Łożysz, kurczę, no ale trochę te jetiaki biją, bo ja nie mam lesa na wodę. Jest, nawet są tankowate według mnie. Według mnie są nawet tankowate, bo musimy zbić te moby.
I teraz pytanie, czy ta czasoprzestrzeń jest długa? To jest w sumie też istotne, bo <laughs> jeszcze mamy co? Escape to exit? Oj, oj, oj. Dobra, wchodzimy na górę, następne pomieszczenie. Nowe potwory. To są potwory teraz z wody. Jak były z wody, aj do wody. A te moby są dość tankowate, szczerze powiedziawszy. No, nie będę ukrywał, te moby są tankowate dość. Ktoś wytopił osłonkę, jaka to osłonka? Tu, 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 tu. Dobra, nie warto uwagi. <laughs> Jeszcze Ele na jednego moba. Ajajaj. Dobra. I teraz pytanie, kiedy się to kończy? Kiedy się to... Niby 8 minut. 8 minut czasu przestrzeń. Dobre pytanie. Dobra, wchodzimy do następnego pomieszczenia. O, i mamy... O, i wow, jaki? A, to nie są jaki, to są moby ze światła. W sumie ciekawe, czy będą teraz moby mroku? Bo jeszcze nie było ognia mobów. W sumie ciekawe. I ja naprawdę lubię, ja naprawdę uwielbiam na tych serwerach, jak są czasoprzestrzenie autorskie. Naprawdę uwielbiam to. To jest naprawdę coś fajnego, zupełnie nowego, świeżego. I takie rzeczy są fajne. Naprawdę takie rzeczy są fajne. To nawet już nie chodzi o tych serwerach, żeby wstawić 15 NPC-ów w Nostale, tylko coś fajnego, takiego zrobionego własną ręką. Ty dobra, te moby są tankowate dość. Wezmę sobie z lurem jakoś fajnie. Tup, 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 tup. O, idealnie, elegancko. Elegancko. Dobra, zbijamy je na szybko. Czy się uda? To jest dobre pytanie. Laczek, czy jesteś na tyle silny, że podołasz zadaniu? Okej, ostatnie sekundy życia. Ocean Guardian. Zbijamy go na spokojnie. Dobra. Ludziska udało się i teraz mamy ostatnie pomieszczenie, w którym mamy niby chronić NPC-ta. Więc zweryfikujmy to. Okej. Ciekawe. A niby to nie jest jakieś ciężkie. Ale jak widzicie, nie było tutaj mobów ognia i mroku. W sumie ciekawe, czy się pojawią, czy też się nie pojawią. No bo to w sumie były takie bardziej tankowate moby, no. Te z wody mob... Chyba z wody moby były najcięższe do pokonania, prawda? Dobrze mówię, czy nie? Czy jestem w błędzie?
Aha, i to jest koniec czasu przestrzeni. Mhm. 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 Mamy perfumy. Ciekawe. To ja bym musiał sobie to zweryfikować. Jak to byłoby z perfumami? No, jak to leci? W sensie, czy mogę wejść na pana konto do tej czasu przestrzeni. Jeżeli się uda, to będzie bardzo fajnie. No i będę sobie tak robił. Będę w sumie tak robił i bym sobie uzbierał wtedy te 900 perfum i będzie pogchampik. Więc jeszcze raz dziękuję za tego pięknego donata. Miejmy nadzieję, że go włożę. No i też ludziska biłem 99 poziom, to też będę chciał wam w sumie pokazać, jak ogólnie biłem te moby tam na tym katolu, ale to będzie dopiero w najbliższym odcinku. Jak to się tam wszystko potoczy, więc ogólnie ludziska, dziękuję ślicznie za uwagę, dziękuję ślicznie za to, że byliście, pamiętajcie mordeczki, oczywiście o zostawieniu soczystej łapeczki, pięknym ci magicznym prostokąciku zwanym subskrypcją, no i ludziska z mojej strony to będzie wszystko, więc oczywiście strzała.